Top 10 wszystkiego o keto, co powinieneś wiedzieć o diecie carnivore. Witam. Dzisiaj nieco inaczej, ale wciąż o keto, czyli podstawowe pytanie i odpowiedzi w obszarze diety carnivore. Diety, która być może nie zdobywa szturmem ketogenicznych salonów, być może jeszcze nie, ale dla niektórych z nas może stanowić ciekawą alternatywę, bo o pozytywnych skutkach stosowania diety mięsożerców mówi się coraz głośniej i coraz odważniej. Pozwólcie jednak, że najpierw przedstawię Wam przygotowane zagadnienia, a w podsumowaniu dołożę kilka zdań mojej osobistej opinii. Zatem zaczynamy kolejne top 10 wszystkiego o keto, a w nim podstawowe informacje o diecie carnivore. I jak zawsze 10 pojęć, 10 pytań, 10 odpowiedzi. Jedziemy. Punkt pierwszy. Czym jest dieta carnivore? Jednym zdaniem jest to sposób żywienia opierający się na produktach pochodzenia zwierzęcego oraz eliminujący produkty pochodzenia roślinnego. Oczywiście niektóre osoby, nie będące fanatykami, tylko po prostu świadomymi konsumentami, nie będą eliminowały wszystkiego, co roślinne. Tutaj dobrym przykładem może być na przykład kawa, która zdecydowanie pochodzi z królestwa roślin. Nawet jeśli została zjedzona i wydalona przez łasiczki, jelonki czy zwrócona przez tajwańskie makaki. Punkt drugi. Jakie produkty występują na diecie carnivore? Mięso, najlepsze, stanowiące często bazę tej diety, to oczywiście wołowina. Podroby wszelkiego rodzaju. Ryby i owoce morza. Oszczędnie, bo szkoda faszerować się metalami ciężkimi. Jaja, w domyśle jaja kurze, w niemal dowolnej ilości, chyba że mamy problem z białkiem, które dla niektórych z nas może być alergenem. Wtedy postawimy na większą ilość żółtek lub po prostu jaja inne niż kurze. Nabiał z podobnym zastrzeżeniem jak w przypadku jaj. Bardziej eliminacyjne podejście do diety carnivore eliminuje nabiał z diety. Masło i smalec, a raczej smalce, to powody oczywiste. Szpik kostny, chrząstki i całe to badziewie, które zwykle wykrajamy z mięsa. Jest jeszcze miód, ale w przypadku bardziej ketogenicznej odmiany diety carnivore miód nie będzie szczęśliwym wyborem. Chyba że na swoim keto rotujesz węglowodanami okołotreningowo. Punkt trzeci. Dlaczego carnivore odrzuca produkty roślinne? Otóż rezygnacja z roślin ma nas uchronić przed znajdującymi się w nich substancjami antyodżywczymi oraz toksynami, a co za tym idzie, nie dopuszczać do sytuacji, w której wspomniane substancje przedostaną się przez nasze nieszczelne jelita do wnętrza organizmu. Bo jeśli się dostaną, dochodzi do aktywacji naszego układu immunologicznego w odpowiedzi na powstające stany zapalne. A jeśli, zupełnie nieprzypadkowo oczywiście, cierpimy na choroby autoimmunizacyjne, to odpowiedź układu odpornościowego zwykle jest przesadzona i kończy się niszczeniem naszych własnych tkanek i komórek. O chorobach autoimmunologicznych słyszał chyba każdy z nas.
Punkt czwarty. Dla kogo dieta carnivore? Skoro punkt trzeci wyjaśnił, po co ktoś miałby w ogóle stosować taką dietę, no to odpowiedź nasuwa się sama. Dla osób cierpiących na choroby o podłożu autoimmunologicznym, dla osób borykających się z problemami, które mają swoje podłoże w przewlekłych stanach zapalnych, których przyczyny często nie są do końca oczywiste. Dla osób mających problemy z układem pokarmowym, szczególnie z jelitami. I dla wszystkich, którzy zdecydują się przekonać na własnej skórze, jak to jest być na diecie mięsożerców. Tak, na własnej skórze to trafne sformułowanie, bo również osoby mające problemy skórne prawdopodobnie skorzystają na tym modelu odżywiania. Punkt piąty. Czym jest Carnivore 2.0? Legenda głosi, że dr Saladino, autor książki Carnivore Code i generalnie propagator diet carnivore, po kilku latach stosowania klasycznej odmiany tej diety zaczął cierpieć z powodu niskiej podaży węglowodanów. Co ciekawe, nie poszedł w kierunku celowanej diety ketogenicznej, czyli rotacji, zwykle okołotreningowej, węglowodanami, tylko doszedł do wniosku, że rośliny, a i owszem, są toksyczne, ale owoce już nie. W końcu toksyczność liści jest uzasadniona, a owoce aż się proszą, by zostały zjedzone, a nasiona rozrzucone po całym lesie. Saladino zbudował dietę carnivore rozszerzoną o nietoksyczne lub niskotoksyczne rośliny, głównie owoce. W ten sposób powstała dieta, którą roboczo nazwałem łakocie i witaminy i która, mówiąc wprost, niespecjalnie do mnie trafia. Punkt szósty. Czy dieta carnivore jest dietą niedoborową? Co do zasady nie, bo choć powszechnie uważamy, że warzywa są zdrowe, głównie z uwagi na witaminy, minerały i błonnik, to w praktyce niemal wszystkie zawarte w nich składniki odżywcze jesteśmy w stanie dostarczyć z produktów pochodzenia zwierzęcego. Prócz odpowiedniej dawki witaminy C i oczywiście prócz błonnika. Jednak na dietach niskowęglowodanowych zapotrzebowanie na witaminę C spada z uwagi na wyższą jej przyswajalność, to raz. Po drugie, jakąś jej ilość jesteśmy w stanie zabezpieczyć, spożywając surowe mięso. I to jest jeszcze spoko. Lub podroby, choć tu często pojawia się problem, bo surowa wątróbka to raczej opcja dla Bearego Gryllsa, a ta smażona straci większość witaminy C. Ale po trzecie, zawsze zostaje opcja suplementacji, zwłaszcza gdy na diecie carnivore pozostajemy przez dłuższy czas. Drugą kwestią jest zagadnienie błonnika, jednak ten, wbrew obiegowej opinii, nie jest niezbędnym składnikiem naszej diety. Tutaj dla szczególnie dociekliwych niosę wiadomość, że organizm posiada kilka sposobów na produkcję lub pozyskiwanie maślanu, który na diecie bogatej w błonnik produkowany jest przez bifidobakterie, które to padną trupem po przejściu na carnivore.
Jednak żeby ostudzić Wasz zapał, dieta carnivore może być niestety niedoborowa, wystarczy ją po prostu źle skomponować. I żeby nie prawić o oczywistościach, takich jak spożywanie w większości wysoko przetworzonych produktów mięsnych, to dobrym przykładem będzie zbyt duża podaż metioniny i niedobór glicyny, co w efekcie doprowadzi zapewne do wystrzelenia poziomu homocysteiny. A to, jak wiemy, nie jest specjalnie pożądane i to na żadnej z diet. Punkt siódmy. Potencjalne zagrożenia związane z dietą carnivore. Oczywiście, prócz wspomnianych problemów z niektórymi alergenami, białka jaja kurzego, nabiał, niedoborem witaminy C czy podwyższonym poziomem homocysteiny, możemy dodatkowo liczyć na negatywne skutki gwałtownej redukcji błonnika. Zatem biegunki, w tym tłuszczowe, zaparcia, zgagi czy ogólny dyskomfort po posiłku. Wprawdzie te niedogodności powinny minąć po upływie maksymalnie kilku tygodni, to nie sposób o nich nie wspomnieć. Poza tym musimy mieć świadomość tego, że dieta carnivore, a raczej jej długofalowy wpływ na nasz organizm, nie jest jakoś szczególnie dobrze poznany. Punkt ósmy. Jak długo stosować dietę carnivore? A jak długo stosować dietę ketogeniczną czy wegańską? To trudne pytanie i stąd też wzięła się opinia, że carnivore to dobra opcja na jakiś czas. A na jaki? Na to pytanie nie potrafię odpowiedzieć. Wszystko będzie bowiem mocno osobnicze, zależne od indywidualnych predyspozycji, konsekwencji w utrzymaniu właściwego i gęsto odżywczego żywienia, ale przede wszystkim od stanu naszego zdrowia. Zatem w ocenie pozytywnego czy negatywnego wpływu diety na nasz organizm zawsze należy oprzeć się na badaniach okresowych krwi i oczywiście na samopoczuciu czy wydolności fizycznej na co dzień. Punkt dziewiąty. Czy do diety carnivore trzeba się przygotować? Tak i nie. Wspomniane adaptacje w kierunku zmian w obszarze flory bakteryjnej jelit nastąpią wcześniej czy później, ale jeśli obecnie jesteś na diecie bogatej w węglowodany, warto zacząć od modelu diety ketogenicznej opartej na wysokotłuszczowym, niskowęglowodanowym i normobiałkowym żywieniu. Po kilku tygodniach takiego keto można próbować swoich sił z carnivore już bez większych obaw. Jeśli natomiast już dzisiaj jesteś na keto i masz 2- czy 3-miesięczny staż, możesz śmiało wypróbować dietę eliminującą produkty pochodzenia roślinnego. I punkt 10. Czy na diecie carnivore można pić alkohol? Ja wiem, z jednej strony pytanie może się wydawać płytkie i nie na miejscu, ale z drugiej jest dość częstym znakiem zapytania. Pozwólcie, że przedstawię Wam to tak. Można biegać i pić lub tylko pić. Sami odpowiedzcie sobie na pytanie, czy jeśli spożywamy alkohol, warto robić dla swojego zdrowia cokolwiek innego i dla odmiany skutecznego.
I zanim wypowiem dobrze znane tyle na dzisiaj, teraz obiecane podsumowanie. Osobiście nie jestem przeciwnikiem warzyw w diecie, choć nie jestem również zwolennikiem diet opartych wyłącznie na produktach roślinnych. Uważam, że dobrze zbilansowana dieta ketogeniczna zawierająca produkty roślinne jest zdecydowanie optymalnym wyborem, chyba że istnieją solidne podstawy, by mocno ograniczyć czy wręcz wyeliminować roślinne substancje antyodżywcze czy występujące w warzywach toksyny. Prawda jest bowiem taka, że tak jak często przeceniamy odżywczą gęstość warzyw, tak samo zwykle nie doceniamy możliwości adaptacyjnych naszego organizmu. Dla przykładu, taki kwas fitynowy wprawdzie utrudnia wchłanianie substancji odżywczych, ale nie uniemożliwia przyswajania ich w ogóle, a szczawiany nie zdemolują zdrowego organizmu. Jedząc warzywa, wciąż możemy korzystać ze wszystkich dobrodziejstw zawartych w nich nutrientów i jednocześnie dawać sobie radę z tym, co potencjalnie szkodliwe. Jednak idąc za zdroworozsądkową myślą, że przecież nie ma ludzi zdrowych, są tylko niezdiagnozowani, dlaczego nie spróbować, czy w naszym wypadku ograniczenie ekspozycji na te wszystkie roślinne toksyny nie poprawi naszego zdrowia? I to tyle na dzisiaj. Ja, jak zwykle zresztą, czekam na Wasze liczne komentarze i liczę na ciekawą dyskusję. Oczywiście zasubskrybuj mój kanał, a jeśli zaobserwowałeś mnie w przeszłości, sprawdź, czy nie zapomniałeś o dzwoneczku. I wyjątkowo nie wspomnę o poradnikach, które możesz kupić u mnie w sklepie, a zamiast tego zaproszę do dołączenia do społeczności projektu Ketonator poprzez zapisanie się do newslettera na stronie ketonator.pl. Zdrówko!